Cześć, witajcie. Bardzo Was przepraszam, że dopiero dzisiaj, natomiast moje zdrowie nie pozwoliło mi na publikację, zrobienie filmiku w piątek, tak jak planowałem. No niestety katar, kaszel zaczął mnie męczyć i wylądowałem w łóżku na dobrych parę dni. Zupełnie z niemożnością się ruszania, więc dzisiaj dopiero wstałem, ubrałem się, no i pierwsze co to pomyślałem o Was, więc bardzo Was przepraszam. No i lecimy. Uczestniczyło w konkursie 5 osób. Trochę mnie to zdziwiło. Myślałem, że oddźwięk całej akcji będzie trochę szerszy, trochę większy, ale wyszło 5, jest 5. No tutaj nie będziemy nic anulować, kombinować, nic takiego. Jedna osoba niestety nie uzyskała 10 reakcji na swojej stronie, więc tam niestety odpadła i zostały nam w sumie 4 osoby. Już Wam pokazuję listę osób i reakcji. Możecie sobie sprawdzić na profilach, ale wydaje mi się, że powinno być w porządku. Kamila uzyskała 26 reakcji, w związku z tym wygrała tę oto miseczkę. Tak jak zresztą mówiłem na stronie, kto uzyska ich najwięcej, będzie miał fajną miskę. A o drugą miseczkę będziemy walczyć, więc już Wam pokazuję. Mamy tutaj 4 losy. Tak. Raz, dwa, trzy i tutaj wystawimy 4. Oho. Ktoś mi upadł. Odkładam. Już Wam pokazuję, żebyście widzieli, że są 4. Ciach, ciach, ciach. Wkładam, słuchajcie, do tej samej miseczki, do góry nogami. I co? Zamieszać, zamieszać, nie wiem, przewrócić. Zamknę oczy, odwrócę się na bok. No i słuchajcie, wezmę sobie, nie wiem, taką. Już Wam pokazuję. Dlaczego nie łapie mi ostrości? O, złapał dopiero teraz. Jakub, serdecznie Ci gratuluję. Miseczki są takie, jakie są. Zresztą każdy widział. Czy będę robił takie konkursy w przyszłości? Podejrzewam, że tak. Podejrzewam, że tak. Będą mi się trafiały jakieś takie mniejsze miseczki, jakieś fajniejsze rzeczy, takie, które no, mi się podobają i są dobre. Natomiast z jakiegoś powodu na przykład mi zostają, nie sprzedają się. Dębowa miseczka nie sprzedaje się. Dziwna sprawa, no ale tak czasem jest. <coughs> No więc obserwujcie, patrzcie, wzglądajcie. Bardzo Was proszę o udostępnienie moich produktów, tak żeby to się rozrastało, żeby ta strona jakoś zaczęła działać. Trochę na Was liczę. Bardzo Wam gratuluję, dziękuję Wam za udział w konkursie. Osoby, które wygrały, bardzo proszę o adres mailowy, numer telefonu, adres paczkomatu i najlepiej nazwę tego paczkomatu, który macie pod domem. Jeżeli chcecie jakoś inaczej to odebrać, to też możecie mi napisać na Messengerze. Mogę Wam to dostarczyć, że tak powiem, osobiście, jeżeli sobie życzycie. Na terenie Warszawy, żeby była jasność. No i co? I z mojej strony wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Zapraszam ponownie. Przejrzyjcie moje strony, może coś jeszcze będziecie chcieli, że tak powiem, dobrać do wysyłki. No i do zobaczenia. Dzięki.